Z roku na rok wrocławski turniej jest coraz większy. To spowodowało konieczność zmiany miejsca rozgrywania zawodów. Impreza z rynku przeniesie się pod Iglicę przy hali Stulecia.
Rynek już stawał się dla nas za mały. W zeszłym roku mieliśmy już ponad 100 zespołów. W tym roku, jeśli dobrze pójdzie, będzie ich więcej. Po prostu czas, który dostawaliśmy na rynku i miejsce, już nie wystarczał do przeprowadzenia imprezy o takim rozmiarze.
Organizatorzy liczą na dużą frekwencję. Koszykówka dzięki powrotowi do Ekstraklasy Śląska i świetnej grze w drugiej lidze Śląska znów cieszy się dużym zainteresowaniem. Nie tylko jednak z powodu tych dwóch drużyn.
Od kilku lat, jak Państwo widzicie, wkoło pojawiło się wiele boisk, szczególnie we Wrocławiu. Gmina Wrocław intensywnie rozwijała powierzchnię przy szkołach, otwierała boiska przyszkolne i orliki pojawiły się. One są pełne dzieci, pełne młodzieży, pełne ludzi, którzy grają w koszykówkę i ci wszyscy, którzy chcą, potrafią albo i nie potrafią, ale chcieliby w przyszłości umieć, mogą się zgłosić i zagrać.
W sobotniej rywalizacji będzie można zobaczyć nie tylko amatorów i młodych graczy. W imprezie wezmą udział także koszykarze, którzy na co dzień profesjonalnie uprawiają basket. Drużyny z nimi w składzie będą oczywiście faworytami.
Zobaczymy zawodników, którzy na co dzień grają w silnych klubach, w pierwszoligowym już obecnie Śląsku Wrocław, grają w WKK i ci zawodnicy też awizują na ten rok swoje przybycie, więc jeśli ktoś chce zobaczyć zawodników, którzy już pokończyli ligę, ale dalej prezentują wysoką formę, to zapraszamy.
Pierwsze mecze w sobotę o godzinie 9. Wszystkie szczegóły dotyczące turnieju można znaleźć na stronie internetowej zawodów.